Elo siemandero, z tej strony tego witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak sam tytuł mówi, w dzisiejszym odcineczku dowiesz się, jak lepiej edytować, jak edytować szybciej, jak edytować dokładniej. Jeżeli masz problem z edytowaniem, twoje edycje są za wolne lub są niedokładne i przez to padasz w meczu, no to oglądaj oczywiście odcinek do samego końca. Jeszcze na szybko zejdź na dół w komentarze i napisz pomysł na kolejny odcinek, wtedy łatwiej mi nagrywać odcinki takie, jakie wy chcecie. I ja już bez zbędnego przedłużenia przechodzę do odcineczka. Pierwszą bardzo ważną rzeczą jest zagłębienie się w ustawienia czułości osi X i Y. Dostosowujecie tą oś do własnych preferencji, jednak nie jest to takie proste, jakby się wydawało, ponieważ ludziom się wydaje, że wystarczy zmniejszyć oś X i Y i wtedy będzie się lepiej edytowało. No niekoniecznie, ponieważ na przykładzie moim moje edycje były w miarę szybkie, ale były niedokładne, przez to edytowanie takich rzeczy jak na przykład right peek, czy edytowanie trudniejszych edycji było naprawdę niedokładne i mi to w ogóle nie wychodziło, a teraz jestem w stanie w miarę bez mniejszych błędów, na w miarę dużej szybkości edytować w ten sposób i się praktycznie nie mylić. Tutaj jest ten, tutaj u mnie był ten problem, że edycja była zbyt szybka, mój ruch myszki był zbyt szybki, a nie był dokładny. I to musicie sobie sami ogarnąć, czy wy edytujecie po prostu za wolno, czy edytujecie szybko, ale niedokładnie. Jeżeli edytujecie szybko, ale niedokładnie, no to polecam wam zmniejszyć czułość osi X i Y, a na pewno wam to pomoże. Jeżeli ćwiczycie edycję, edytujecie ładnie, dokładnie, ale macie problem z tą szybkością i ćwiczycie tą edycję, ale nie jesteście w stanie szybciej edytować, no to polecam wam czułość oś Y i X zwiększyć o ten jeden procent, max o dwa procent. Nie zmniejszajcie jej za mocno, nie zmniejszajcie jej tak z dnia na dzień, ponieważ nie przyzwyczaicie się i wtedy upie-, ucierpi na tym, yy, celowanie, ucierpi na tym wasz aim, a co, a pewnie byście nie chcieli, żeby to ucierpiało, więc zmniejszajcie sobie lub zwiększajcie sobie stopniowo o pół procenta i wtedy powiedzmy co trzy dni czy co tydzień cały czas, aż dojdziecie do momentu, w którym będziecie zadowoleni. Co zrobić, jeżeli wasza edycja jest, y, fajna, dokładna, ale nie jest szybka? No oczywiście mapeczki do ćwiczenia. Czy opłaca się ćwiczyć typowo mapeczki do edytowania edit kursy? Od razu wam to odradzam stanowczo, mówię nie. Dlaczego? Ponieważ takie edytowanie wam jest praktycznie niepotrzebne. To możecie utrwalać wszędzie, w meczu, na strefkach, na creative. To jest wam w ogóle niepotrzebne. Piece control. To jest to, o czym mówiłem dwa odcinki temu.
Czyli ćwiczenie Piece Controla. Przy ćwiczeniu Piece Controla ćwiczycie edycję, ćwiczycie stawianie budowli i tak dalej, i tak dalej. I lepiej ćwiczyć te mapeczki, bo tutaj ćwiczycie trzy rzeczy naraz, niż robienie zbędnego edit kursa, gdzie macie jakieś trzy triple edity, które wam są w ogóle w grze niepotrzebne. Na Piece Controlu uczycie się edycji, które wam się przydadzą w grze. Right picki, jakieś zabudowania przeciwnika. I to jest wam po prostu potrzebne w meczu, a nie jakieś zbędne edytowanie triple editów, double editów, czy Bóg wie czego. Skupcie się na y, edycjach, które wam się przydadzą w meczu i właśnie dlatego podrzucam wam dwie mapeczki, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, i podrzucam jedną bonusową mapeczkę, której nie było w poprzednim odcinku, żebyście mogli sobie na niej poćwiczyć. Jeszcze taka jedna wskazówka dla was. Starajcie się edytować dokładnie, a nie szybko i niedokładnie, ponieważ jeżeli wyćwiczycie dokładność, to do, będziecie dokładali stopniowo szybkość i będzie to lepiej wyglądało. Ale jeżeli pójdziecie po jakości, czyli zaczniecie edytować szybko, ale niedokładnie, to uwierzcie, że szybka, niedokładna edycja jest o wiele gorsza niż yy, wolna, a dokładna, ponieważ na przykład przy zedytowaniu right picka, sami zobaczcie, ja wam tu pokażę przykładzik. Co mi powie, że o, będę chciał szybko zedytować i nie mogę zedytować i o, za trzecim razem mi wyjdzie szybka edycja. No jakby tracę czas i przeciwnik już spodziewa się tej edycji i na pewno będzie umiał to skontrować. Nie lepiej zrobić po prostu wolniejszą edycję i za pierwszym razem? No na pewno lepiej zrobić edycję wolniejszą, a za pierwszym razem niż szybką, a misu-, misować tę edycję trzykrotnie. Dlatego skupcie się powoli, a dokładnie niż szybko i niedokładnie. Dużo osób ma problem z preeditem, czyli preedit jest włączony. I co to jest preedit, bo możecie nie wiedzieć. Preedit to jest zedytowanie ściany czy innej budowli, zanim ją stawicie. Czyli tam mamy stawianą budowlę, no to normalnie sobie edytujemy. Ale mamy czasami niestawioną i przy fajcie, jak się bijemy, czasami nam się coś nie stawia. Chcemy już to zedytować i zedytujemy tą ścianę, czy zedytujemy podłogę, cokolwiek. I wtedy bardzo łatwo przeciwnik może nas zabić, no bo nie możemy się fizycznie zabudować, no bo ściana jest zedytowana. Jak to wyłączyć i jak to działa, już wam pokazuję. Wyłącz opcję wstępnej edycji. Ja to mam włączone, ale jak to wyłączę, wy to macie wyłączone i patrzcie. W tym momencie możecie edytować ścianę. I przykładowo, czasami przy fajcie dzieje się tak, że się budujemy, budujemy, budujemy i chcemy coś zrobić. I już chcemy to stawić i nagle zedytujemy. I patrzcie, i teraz przeciwnik bardzo łatwo nas może zabić. Tu tylko nie chodzi o ściany, tu też można to podać na prostym przykładzie podłogi, która bardzo często się zdarzy, że wam się zedytuje i czasami wiecie, i nie wiecie co zrobić. Dlatego warto sobie to wyłączyć, bo jest to tak naprawdę niepotrzebne, a wyłącza się to właśnie w drugiej zakładce budowlę i wyłącz opcję wstęp, włącz opcję wstępnej edycji, wtedy nie będzie wam się to pokazywało. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, to subskrybuj, Kanał, bo zbliżamy się po tysiąc pięćset subskrypcji. Zostaw łapeczkę w górę, napisz komentarz, jaki odcinek byś chciał, żeby się pojawił w następnym odcinku na moim kanale. Ja się z tobą żegnam, życzę ci miłego dnia. Siemano!
Take it to the top. I'm gonna.